Zgodnie z prawem zamiar likwidacji filii biblioteki urzędnicy musieli upublicznić co najmniej sześć miesięcy wcześniej. I właśnie tak podczas ostatniej sesji Rady Miasta się stało.
Ponieważ ten czas już naprawdę bardzo się zbliża. Te pół roku to jest czas na, podajemy do wiadomości, czas na rozmowę, na dyskusję, na podanie informacji, na przygotowanie się do podjęcia dopiero tej właściwej uchwały.
I wszystko byłoby dobrze, gdyby owej właściwej uchwały wielu legionowian nie uważało za niewłaściwą, bo nawet jeśli, jak twierdzi prezydent Piotr Zadrożny, filia numer jeden trąci biblioteczną myszką, są ludzie, którym jest potrzebna.
Jak można likwidować?
Placówka ma bogaty księgozbiór i ponad trzy i pół tysiąca czytelników, dokonujących rocznie dziewięćdziesięciu tysięcy wypożyczeń. Wieścią o zamiarze likwidacji placówki są oni bardzo zaskoczeni.
Co ja słyszę, sąsiadko, że was chcą zamknąć, co? No. Ale w życiu, proszę mi decydenta pokazać, tylko zaraz go załatwimy. Chyba w stu procentach każdy z czytelników, szczególnie tej Biblioteki Legionowskiej, będzie oburzony taką decyzją. Ja osobiście jestem bodajże od osiemnastu lat czytelnikiem stałym i, i, i nie wyobrażam sobie swojej tutaj bytności bez tej biblioteki, bez tych bibliotekarek, które są fachowcami wysokiej klasy. Jestem w ogóle zdziwiony taką postawą radnych.
Jednym z głównych argumentów przemawiających za likwidacją filii przy Sowińskiego jest bliskie sąsiedztwo głównej siedziby biblioteki oraz czytelni internetowej. Pieniądze owszem też są ważne, ale ratusz zapewnia, na czytelnictwo ich nie ubędzie.
Budżet miasta nie jest z gumy, tak? W związku z tym w ramach posiadanych zasobów, w ramach posiadanych środków musimy mieć pieniądze na, nowy, na rozwój biblioteki.
W przyszłości na dwóch kondygnacjach Centrum Komunikacyjnego ma ona zajmować dwa tysiące metrów kwadratowych i wręcz onieśmielać swą nowoczesnością.
Najbardziej przesunięty w prawo ulicy Piłsudskiego, uciekająca lekko w lewo.
Ale by wystartować tam bez żadnego falstartu, przygotowywać trzeba zacząć się już teraz.
To jest droga dojazdowa prowadząca na
Kiedy mamy w perspektywie bardzo niedalekiej przeniesienie się już do tej docelowej naszej siedziby, na którą no, przecież czekamy od dawna, nie będzie wówczas czasu. Wtedy rzeczywiście możemy zacząć się pakować, przenosić do, do nowej siedziby i tam urządzać, wyposażać.
Ktoś to oczywiście będzie musiał zrobić. Debatując o sensie likwidacji filii numer jeden, radni zapytali też o personalne konsekwencje takiego kroku.
Albo miesięcznych z biblioteki w tej filii numer jeden, a nie z biblioteki głównej. Chciałem się zapytać, ile pracowników jest zatrudnionych w tej filii numer jeden? Czy, czy ci pracownicy znajdą zatrudnienie, czy ktoś zostanie z nich zwolniony?
Odpowiadając na Pana pytanie, cztery osoby. I tak jak mówiłam o tym tydzień temu, prezydent mówi, środki te zostaną w bibliotece. Ja tworząc budżet, Na przyszły rok również wystąpię o zachowanie tych środków.
Wątek pracowniczy na tym się jednak nie zakończył. Poruszył go jeszcze dopuszczony do głosu Marcin Mizgalski, mieszkający w Chotomowie obrońca biblioteki.
Tłem dla, dla uchwały, którą Państwo dzisiaj będziecie procedować, jest konflikt personalny pomiędzy panią dyrektor a czterema pracownikami.
Proszę pana, ja mam prośbę, zabiorę panu głos, bo pan zabiera.
Dobrze.
Proszę pana, dziękuję panu bardzo.
No tak są traktowany, tak jest traktowany głos mieszkańców.
Starczy, miał pan minutę i nie za...
Chwilę później zrobiło się jeszcze ciekawiej.
Ja składam niniejszym publiczne przyrzeczenie. Ja, Marcin Mizgalski, składam publiczne przyrzeczenie, że zapłacę prezydentowi Smogrzewskiemu pięćset złotych dniówki za jeden dzień przepracowany w tej chwili. Chciałbym, żeby prezydent, który podpisał się pod tym wnioskiem, żeby miał odwagę popracować i zobaczyć tych ludzi, którzy przychodzą do tej biblioteki.
Nieobecny na sesji prezydent tej fuchy wziąć nie mógł, zareagował za to jego brat.
Ja panu zaproponuję dwa tysiące złotych dniówki e, za odśnieżanie mojego chodnika.
Sądząc po wymianie zdań na jednym z portali społecznościowych, negocjacje pomiędzy panami nadal trwają. Niestety ani pieniędzy, ani śniegu od tego czasu nie widziano. Jedno jest pewne, tytuł książki, którą przyniosła na sesję jedna z radnych w temacie legionowskiego czytelnictwa, wygląda na proroczy.